Dobry lot. I dzisiaj chcieliśmy jeszcze poinformować o naszym transporcie, który będziemy drugi i ostatni transport, ponieważ myślimy, że od września już na pewno Poczta Polska ruszy. Zbiórka na wspólne gołębniki odbędzie się kilka dni wcześniej niż zapowiadaliśmy, mianowicie piątek, sobota, 18-19 sierpnia. Także tutaj, jeżeli ktoś jest jeszcze zainteresowany wysyłką gołębi na wspólne gołębniki w tym terminie, to prosimy o kontakt. To jeszcze w zasadzie dzisiaj jest niedziela, 6 sierpnia, dlatego w zasadzie zanim ten filmik wejdzie, do jutra wieczorem musimy praktycznie ustalić tą trasę przejazdu. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany wysyłką na wspólne gołębniki, albo jeżeli ktoś jest zainteresowany, tam kilku hodowców, zapomniałem to sobie zapisać, którym mieliśmy podwieźć gołębie, czy chcą, żeby im podrzucić tam gołębie, póki poczta nie działa, właśnie przede wszystkim gołębie młode z naszej hodowli. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tak samo jak po drodze kilku hodowcom tam podrzucaliśmy gołębie, tak samo teraz, jeżeli ktoś jest zainteresowany młodymi z naszej hodowli, w tym momencie one już są praktycznie odsadzone w zasadzie do 2 miesięcy już, także to są gołębie już na trzecim, czwartym, szóstym lotku. Oj, zaczyna padać trochę deszcz, także będziemy musieli skracać ten filmik, ile się da. I tutaj może <clears throat> chciałem pokazać cztery młode, tak ogólnie, żeby coś na tym filmiku było. To jest na przykład samiczka o niesamowicie przepięknym rozpłodowym oku. To jest samiczka u nas lotowana o numerze 3880. To jest gołąb jeszcze z 18 roku na Tipesie, który u nas był lotowany jako gołąb roczny i dwuletni, póki jeszcze lataliśmy w oddziale właśnie. To jest samiczka, która za roczniaka i za dwulatka razem uzyskała około 20 konkursów, przede wszystkim na lotach od 300 km w górę, a najlepiej latała 500 i maratony. Kapitalnej budowy na przepięknym oku rozpłodowym, samiczka ciemna z białym lotkiem. Jak hodowcy pewno już przypuszczają, jest to gołąb ze starej naszej linii Ardenów. Tak jak mówiłem, wszystkie gołębie, które są nieprzelotowane na wspólnych gołębnikach z naszej hodowli, odsprzedajemy z tego względu, że tak jak mówię, wracają tylko gołębie przelotowane na wspólnych gołębnikach. Teraz jest taki profil naszej hodowli, dlatego tutaj też ktoś jest taki, można powiedzieć, niesamowity rarytas. Jest to o dziwo gołąb w 100% z gołębi Ardena, także to jest ciekawostka taka, że właśnie połączenie, wiadomo, nie brat z siostrą, ale jest to połączenie zachowane w 75% Arden i 25% Jensena i ten gołąb już kapitalnie latał właśnie na lotach oddziałowych. W tym roku pociągnęliśmy po niej jeszcze cztery młode na wspólne gołębniki i w zasadzie dwa młode, tak, bo miała tylko trzy lęgi, dwa młode będą jeszcze w sprzedaży. Także jest to samiczka, a tak jak mówię, z tego względu, że nie latała na wspólnych gołębnikach, a odkupujemy no masę tych gołębi. Teraz też z Tajlandii idzie nam transport, gdzieś do 2 tygodni będzie w domu 12 gołębi odkupionych z Patai, gdzie transport jednego gołębia to jest około 600-700 euro, także tutaj też wystarczy sobie policzyć, dlaczego te gołębie wracają, dlaczego część gołębi z rozpłodu właśnie musi zrobić miejsce tym gołębiom odkupywanym. Tutaj też fajnie, nie wiem, czy na filmiku będzie widać, jak na Ardena ma bardzo fajny, troszkę też jest 25% Jensena, dlatego można zobaczyć, jak fajnie drży skrzydło tej samiczce. To jest samiczka, o, piękna wibracja. Samiczka, tak jak mówię, no, jeden taki okaz, no ostatnia nasza Ardenka w czystości zachowana, która była u nas przelotowana, także gratka dla hodowców, zwłaszcza na ten daleki dystans, gołąb przepięknej budowy, na przepięknym oku rozpłodowym, no i w dodatku jeszcze z świetnym wynikiem lotowym, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, ta samiczka jest w ofercie, tak jak mówię, jedna praktycznie z naszych czterech ostatnich gołębi przelotowanych, które będą jeszcze w ofercie w tym roku. No i tutaj przy okazji jeszcze pokażemy, jak te młode teraz nasze wyglądają. Na przykład 10433, przepięknej budowy gołąb z Leo Heremansów. Młody oczywiście tegoroczny, jest to samczyk na glazerze specyficznym dla Leo Heremansów. Również przepięknej budowy, fajnie samczyk dociągnięty. Trochę wiać zaczęła, ale ogon bardzo ładny, tutaj plecy dociągnięte tego gołębia, mostek do samego końca. Akurat wziąłem też tam, wiadomo, kilka gołębic tam akurat było na gołębniku. Gołąb już jest na piątym, szóstym lotku. Także też bardzo ładny Leo Heremans. Tak jest z naszej topowej linii sprinterskiej. Wiadomo, też hodowcy nasi pytają, no jest u nas masa tych właśnie Heremansów, Ardenów i tak dalej. Tutaj akurat właśnie pokażę gołębia o numerze 10296. To jest też przepięknej budowy właśnie samczyk. Wcześniej tam na kolejnym filmiku będziemy prezentować jego w zasadzie brata. Jest to właśnie z naszych Ardenów w połączeniu na Van Luny. Kapitalna linia od 500 km w górę ze starych Van Lunów w połączeniu na nasze najlepsze Ardeny. Gołąb troszkę większy, ale również tutaj mostek dociągnięty, widełki zamknięte, przepięknej budowy samczyk. Jeżeli ktoś jest zainteresowany gołębiami od 500 w górę, to faktycznie robił te gołębie świetną robotę. Też gołąb na czwartym lotku na ten moment. Także to są w zasadzie nasze najmłodsze młode w tym momencie, ponieważ jak hodowcy wiedzą, u nas starszych gołębi, późniejszych gołębi się nie ciągnie, ponieważ i tak to już było 5 lęgów, także tutaj to jest wszystko. Kolejny gołąb o numerze na przykład 11146, pstra samiczka z linii Powera, z naszych Leo Heremansów, również na czwartym lotku. Przepiękna samiczka w budowie, bardzo wyrywna, tu już widać, że typowo sprinterski gołąb. Już on coraz mocniej leje, to będziemy, widełki też fajnie spięte, mostek dociągnięty, przepiękna samiczka typowo właśnie na loty od 100 do 600 km. Także tak poniekąd wyglądają nasze gołębie, tak jak mówię, cały lęg jest dostępny w zasadzie, można powiedzieć półtorej lęgu, ponieważ tak jak mówię, zazwyczaj z wszystkich gołębi są po 3 młode dostępne, albo 2, jak tam jajka stłukły, także cały czas jest około 120 młodych w ofercie na sprzedaż do końca roku. Na pewno od września się to ruszy bardziej, jak poczta ruszy, to dlatego te gołębie część też Siedzi w domu właśnie, a tak jak mówię, część, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to teraz jeszcze w sierpniu możemy te gołębie zabrać ze sobą i podwieźć tam do trasy, tak jak mówię, tak jak to miało miejsce miesiąc temu. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszamy do kontaktu i tak jak mówię, jeżeli ktoś chce wysłać gołębie na wspólne gołębniki, no to do jutra też musi nam dać znać. Dobry lot.